Jeszcze nie tak dawno do niebezpiecznych zawodów, przy wykonywaniu których groziła utrata zdrowia, a nawet życia, zaliczano zawód górnika, policjanta czy pilota. Teraz, proszę Państwa, grupa tak zwanych niebezpiecznych zawodów z roku na rok dramatycznie rośnie. Okazuje się, że nasze bezpieczeństwo jest ściśle związane ze sposobem, w jaki zarabiamy na życie. Dziś do najbardziej niebezpiecznych zawodów należy profesja ochroniarza. W dzisiejszym programie spróbujemy opowiedzieć o najgłośniejszym w zeszłym roku i tragicznym w skutkach napadzie rabunkowym na konwój ochroniarski pod Olsztynem. Dobry wieczór, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie telewizyjnego Biura Śledczego z Warmii i Mazur. Tutejsza policja prosi Państwa o pomoc w ujęciu bardzo groźnych bandytów, którzy dopuścili się najcięższego przestępstwa wobec człowieka – zabójstwa. Sprawcy ci nadal przebywają na wolności.
Dlatego wszyscy jej nie znosili. Nawet po śmierci demaskuje hipokryzję. Próbowałam się do niej zbliżyć, ale mnie odtrącała. Ona ciebie? Gdybyś nie wyrzuciła jej z wesela, nic by się nie stało.
Słuchaj, przerzuć na inny program.
Na innych nic nie ma, sprawdzałam.
Abby przez całe życie grała nam na nerwy.
Przerzuć, może jest coś, co się nam spodoba.
Wyciekała w
Boże, mówiłam wam, patrzyłam do programu.
Wszyscy jej nie znosili.
Nie ma nic innego.
Przełącz, powiedziałem. Tego gówna nie będę oglądał.
Proszę bardzo. Patrz, co chcesz.
Prawdziwość pańskiej teorii, ale trzeba więcej dowodów.
O, to może być.
Czekam na dobre wieści. Uczelnia najwyraźniej pana nie doceni.
Mnie takie rzeczy nie interesują.
Gdyby znalazł pan coś nowego, proszę mnie zawiadomić.
Mnie też.
Moja dziewczyna zadzwoni do pańskiej.
Idę spać.
Spotkamy się, zjemy lunch i chodźmy stąd. Jak powiadają, już po herbacie.
Zrobić ci łóżko?
Możesz zrobić, nie mogę się schylać.
Czekam na dobre wieści. Uczelnia nie doceni.
Idę po papierosy.
Gdyby znalazł...
Janusz B., lat czterdzieści siedem, pseudonim Burak, wielokrotnie rozwiedziony, prowadzi rozległe interesy, a przede wszystkim działa w tak zwanej branży rozrywkowej, a konkretnie wraz ze swoją konkubiną prowadzi agencję towarzyską w Olsztynie.
Dla Janusza pracuje piętnaście dziewczyn, w tym też tak zwane tirówki. Pan Janusz mieszka w Olsztynie przy ulicy Skłodowskiej szesnaście na drugim piętrze w dwupokojowym kwaterunkowym mieszkaniu razem ze swoją konkubiną i pracownicą. Tutaj też prowadzi swoją działalność gospodarczą. trzeciego sierpnia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku cała trójka była w domu. Około godziny trzynastej pojechali nad jezioro do klubu Mors. Po godzinie wrócili do domu. Tego dnia postanowili już nie wychodzić. Oglądali telewizję i wideo. Około godziny dwudziestej drugiej położyli się spać. Około godziny dwudziestej trzeciej czterdzieści obudził ich dzwonek u drzwi wejściowych.
Kogo tam niesie?
Ty, która jest godzina?
Chyba już po wpół do dwunastej.
Zapraszałyście kogoś?
My? Chyba cię pokręciło.
Nie pokręciło. Układ znacie. Goście tylko do dwudziestej pierwszej.
Wiemy, wiemy. To nie nasz gość. Może to do ciebie?
Dobra, pójdę sprawdzę. Słucham pana, o co chodzi?
Cześć. Słuchaj, mam ochotę na małe co nieco.
Stary, pracujemy tylko do dwudziestej pierwszej. Już za późno, przyjdź jutro.
Ale poczekaj, może jakoś się dogadamy. Człowieku, jestem tak nakręcony, że mogę wszystko zrobić. Daj mi jakąś szansę.
No dobra, ale tylko na pół godziny. Wejdź. Reguły znasz. Płatne z góry.
Dobra, okej. osiemdziesiąt złotych, tak?
No, osiemdziesiąt plus dwadzieścia taryfa nocna. Ale spoko.
Dobra.
Poczekaj chwilę, pójdę obudzić dziewczynę.
W porządku.
Wstawaj, mała. Klient czeka.
Ale jest późno. Śpimy już.
To wyjątkowa okazja. Ogarnij się trochę, a ty do drugiego pokoju.
Janusz, prowadząc agencję również w domu, miał pewne stałe zasady obowiązujące wśród przygodnych i stałych klientów. Opłaty przyjmował z góry. Dziewczyny obsługiwały gości w swoim pokoju. Po dwudziestej pierwszej nie przyjmował klientów. Potem dziewczyny wyjeżdżały do miasta na indywidualne zamówienia. Tym razem odstąpiono jednak od takiej zasady.
No maluta, było nieźle.
Starałam się.
No, trening czyni mistrzem.
Napijesz się piwa?
Chętnie.
Skąd jesteś?
<laughs> Nie uwierzysz, ale z Częstochowy.
A tam w Częstochowie ktoś na ciebie czeka?
Mam trzech synów.
A żona?
Z żoną aktualnie się rozchodzę.
Co robisz tutaj w Olsztynie?
Tak przyjechałem. Nie interesuj się. Mniej wiesz, dłużej żyjesz.
Okej, tak tylko zapytałam.
To trzymaj się, mała. Na razie.
Ów niespodziewany gość przebywał w mieszkaniu pana Janusza około trzydziestu minut. Podziękował za wyjątek, jaki dla niego zrobiono, i wyszedł. Wydawałoby się, że dalsza część nocy będzie już przebiegać bez zakłóceń. Tymczasem po kilku minutach u drzwi wejściowych znów rozległ się dzwonek.
Co jest, kurna? A, to znowu ty? Jeszcze ci mało?
Do Janusza B. oddano dwa strzały. Jeden z pocisków trafił go w klatkę piersiową, uszkadzając serce. Drugi utkwił w ościeżnicy drzwi do mieszkania. Z ustaleń policji wynika, że uczestnikiem zabójstwa mógł być mężczyzna znany denatowi. Bardzo ostrożny Janusz B. nikogo obcego nie wpuściłby do domu. Policja zakłada, że sprawców było co najmniej dwóch. Mogli oni wcześniej obserwować jego mieszkanie, a potem w odpowiednim momencie zaatakowali. Mogli też podjechać samochodem. Są świadkowie, którzy tuż przed zabójstwem widzieli czarny samochód typu kombi, który podjechał pod jego mieszkanie, a potem szybko odjechał. Nie wyklucza się też, że zabójcą może być ów klient, który tuż przed morderstwem gościł w mieszkaniu Janusza B. Policja dysponuje jego portretem pamięciowym. Pokażmy go.
Wiek około trzydziestu pięciu do czterdziestu lat, wzrost sto osiemdziesiąt pięć do stu dziewięćdziesięciu centymetrów, średnia budowa ciała, włosy rude, proste, ostrzyżone na jeża, twarz pulchna, owalna, nosił dwu-, trzycentymetrowe bokobrody. Na wewnętrznej stronie lewego przedramienia miał trójczłonowy tatuaż P L bądź P N. Policja poszukuje świadków, którzy w nocy z trzeciego na czwartego sierpnia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku widzieli w Olsztynie przy ulicy Skłodowskiej szesnaście parkujący samochód lub mężczyzn wychodzących z posesji. Poszukujemy też mężczyzny przedstawionego na portrecie pamięciowym. Informacje, które pozwolą wykryć sprawców tego zabójstwa, proszę kierować do Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie pod numer telefonu zaufania zero osiemset trzysta trzydzieści dziewięć dwieście dwa. W Olsztynie działa firma o nazwie System Ochrony Mienia Sezam. Firma ta od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku zajmuje się odbieraniem pieniędzy ze stacji benzynowych położonych w podolsztyńskich miejscowościach. W dni powszednie pieniądze są pobierane na trasach numer jeden i numer dwa, obejmujących stacje benzynowe położone na terenie Olsztyna oraz w województwie warmińsko-mazurskim. Obsada konwoju jest trzyosobowa. Dowódca konwoju, inkasent i kierowca.
Dzień dobry panowie. Zadania na dzisiaj. Trasa numer jeden. Pan Mariusz dowódca, pan Janusz inkasent, pan Krzysztof kierowca. Trasa numer dwa. Pan Janek dowódca, pan Adam kierowca i pan Jacek inkasent. Dokumenty na dzisiaj. Proszę bardzo. Zarządzenie dla panów. Karta obiektowa. Zarządzenie dla drugiej trasy. Woreczki oraz torba inkasenta.
Osoby wchodzące w skład konwoju miały rozpisane grafiki służby. Nigdy jednak nie wiedziały, jakie zadanie zostanie im wyznaczone konkretnego dnia. dziesiątego kwietnia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na trasę numer jeden wyjechał konwój w składzie Mariusz Chrzanowski, dowódca, Janusz Sadłowski, inkasent i Krzysztof Duda, kierowca.
Idę przygotować samochód.
Krzysztof Duda, lat czterdzieści trzy, rencista trzeciej grupy, z zawodu kierowca. Mieszka w Pieniężnie koło Elbląga. Żonaty, spokojny, domator, kierowca konwoju.
Mariusz, wiesz, dzisiaj sobota, mi się śpieszę, muszę zrobić prezent dla babci na imieniny.
Janusz Sadłowski, dwadzieścia siedem lat, kawaler. Na stałe mieszka w Baranowie w województwie mazowieckim. W Olsztynie mieszka na stacji u starszej pani, której pomaga przy prowadzeniu domu. Inkasent w konwoju.
Dobra, jak sobota to sobota. Musimy się dzisiaj naprawdę pośpieszyć.
Mariusz Chrzanowski, dwadzieścia sześć lat, żonaty, jedno dziecko, mieszka w Olsztynie, obowiązkowy i sumienny, dowódca konwoju.
Gotów?
Gotowy.
No dobra, Krzysiuniek, do buta mu jedziemy.
Zrobi się, ale kto będzie mandaty płacił?
No złapie to się zwrócimy.
Konwój wyruszył w trasę około godziny ósmej trzydzieści dziesiątego kwietnia dziewięćdziesiątego dziewiątego roku bordowym polonezem Caro o numerach rejestracyjnych O N E siedemnaście trzydzieści trzy. W samochodzie była radiostacja. Oprócz tego dowódca konwoju posiadał telefon komórkowy, z którym bezpośrednio łączył się z centrum monitorującym firmę. Konwój odebrał pieniądze ze stacji benzynowej w Olsztynku o godzinie dziewiątej piętnaście. Potem z innych miejscowości. O godzinie trzynastej szesnaście podjechał pod stację benzynową w Lidzbarku Warmińskim.
Wysiadaj, idź po kasę.
Cześć chłopaki, kasa zrobiona?
Zrobiona, chodźmy na zaplecze.
Dużo jeździcie?
Jak zwykle.
To co, będzie się wam teraz pracowało spokojnie. Na razie.
Po przyjeździe na stację benzynową samochód zatrzymuje się zawsze bezpośrednio przed wejściem do budynku, nie wyłączając silnika. Janusz Sadłowski pobierał gotówkę, pakował ją do czarnej torby. W tym czasie Mariusz Chrzanowski ubezpieczał kolegę, stojąc na zewnątrz. Cała operacja trwała zaledwie kilka minut. Konwój z Lidzbarka Warmińskiego ruszył w dalszą drogę. Tym razem do miejscowości Dobre Miasto, gdzie przy ulicy Olsztyńskiej znajduje się stacja benzynowa.
Cześć, jak tam?
Cześć.
Kasa gotowa?
Gotowa.
Fajnie. Na razie powodzenia.
Cześć, czołem.
Dokładnie o trzynastej trzydzieści osiem Janusz Sadłowski pobrał pieniądze ze stacji benzynowej w Dobrym Mieście. Taka godzina była zapisana w raporcie. Ze stacji konwój pojechał w kierunku miasta, a za nim ów podejrzany samochód. Świadkowie twierdzą, że było to najprawdopodobniej Audi sto koloru srebrny metalik. Wewnątrz siedział mężczyzna w wieku około dwudziestu pięciu do trzydziestu lat. Następnym przystankiem na trasie inkasentów miała być stacja benzynowa w Jezioranach. Tam niestety konwój już nie dotarł.
Siadaj, kurwa, już! Siadaj! Kurwa, wysiadaj no tu! Ale co jest? Cicho! Właśnie do auta.
Posuń się! Dalej, jedziemy dalej! Otwórz bagażnik.
Siadaj, kurwa! Siadaj!
Ej, chłopaki, szybko, trzeba tu posprzątać. Raz, raz.
Około godziny czternastej trzydzieści dziesiątego kwietnia z konwojem próbował połączyć się operator centrum monitorującego firmę. Nikt się nie zgłosił. Około godziny dziewiętnastej powiadomiono dyrekcję o zaginięciu konwoju. W chwilę potem powiadomiono policję. Rozpoczęto poszukiwania, które trwały całą noc. Nazajutrz jedenastego kwietnia o godzinie ósmej rano dwóch pracowników firmy Sezam w lesie przy drodze z Dobrego Miasta do Jezioran znaleźli samochód, a w nim ciała trzech zamordowanych ochroniarzy. W samochodzie w nienaturalnych pozycjach leżały ciała trzech konwojentów. Kierowca Krzysztof Duda miał trzy rany kłute krtani oraz postrzał w skroń z tak zwanego przyłożenia w okolicy ciemieniowej z prawej strony. Janusz Sadłowski miał ranę kłutą krtani, rany cięte twarzy oraz postrzał głowy w potylicę od tyłu. Dowódca konwoju Mariusz Chrzanowski miał dwie rany cięte w okolicach oka, dwa strzały w kamizelkę kuloodporną z przodu i z tyłu i postrzał głowy w okolicę potyliczną. W samochodzie znaleziono cztery łuski kaliber dziewięć milimetrów. Ten krzyż stoi w miejscu, gdzie rozegrał się cały dramat. Świadczą o tym ślady zbrodni. Krew ofiar, łuski i kawałki szyby samochodowej. Bandyci po dokonaniu masakry odjechali samochodami razem z zamordowanymi w głąb lasu, jakieś sześćset metrów od tego miejsca. W samochodzie znaleziono puste worki bankowe, z których zniknęło sto dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Sprawcy zebrali również pistolet typu C Z kaliber dziewięć milimetrów o numerze dziewięćdziesiąt sześć dziesięć należący do dowódcy konwoju Mariusza Chrzanowskiego.
Policja zwraca się do Państwa o pomoc w ustaleniu wszystkich okoliczności tego napadu i makabrycznego zabójstwa trzech konwojentów. Proszę Państwa, mężczyźni ci zginęli tylko dlatego, że przewozili nie swoje pieniądze i stanęli na drodze zdecydowanych na wszystko bandytów. Jeśli jesteście w posiadaniu informacji, które pozwolą ustalić sprawców tego bestialskiego morderstwa, nie wahajcie się, zadzwońcie pod numer Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie do telefonu zaufania zero osiemset trzysta trzydzieści dziewięć dwieście dwa. To już wszystko w tym programie. Przypominam, żeby nie było żadnych wątpliwości, że osoby występujące w scenkach to aktorzy statyści. Proszę ich w żaden sposób nie wiązać ze sprawami bądź sprawcami, natomiast miejsca i wydarzenia, które rekonstruujemy, są prawdziwe. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne wydanie Telewizyjnego Biura Śledczego za tydzień. Dobranoc.